Możemy się zawiesić tak, żeby sobie rozciągnąć kręgosłup jeszcze. Stopy od ściany, jakieś dwadzieścia pięć trzydzieści centymetrów, ręce w górze, biodra i plecy na ścianie. Tył głowy nie musi być na ścianie, ale jest blisko ściany. Odsuńmy, aha nie. Ręce są w górze, blisko ściany, wysoko dłonie. Zginamy nogi w kolanach, przyciskamy przody stóp, żeby dociskać biodra do ściany, ale zaczynamy się zsuwać. Zsuwamy się też dłońmi. Jak się opuścimy biodrami, nie muszą być na poziomie kolan, troszkę wyżej są. Jeszcze niżej, jeszcze niżej. Wisimy na tym chwycie dłoni za pasek, na haku. Puszczamy biodra po ścianie w dół. Czujmy, jak nam się rozciąga kręgosłup, otwierają pachy. I teraz przyciskamy przody stóp, dociskając w ten sposób biodra do ściany. I teraz odciągamy barki, łopatki i wolne żebra w dół i czujemy, jak nam się wyciąga kręgosłup, który jest, e, e, biodra są zafiksowane na ścianie, nie przesuwają się już, bo przyciskając przodami stóp fiksujemy biodra na ścianie, a my rękami wyciągamy kręgosłup do góry, jak barki idą w dół, a naciągamy ten pasek. I ostrożnie puśćmy, podnieśmy się do góry, rozluźnijmy się.